Wraz ze zbliżającym się latem do Łazienek zjechało modne towarzystwo, by wspólnie zaznawać uroków życia w malowniczej okolicy, z dala od zgiełku miasta. Pani budzi się ze snu i powoli zaczyna celebrację poranka. Otulona jedwabnym szlafrokiem, jeszcze w koszuli nocnej zaczyna dzień od przejrzenia przyniesionej przez służbę korespondencji. Być może czyta właśnie najnowsze plotki, a może czuły wiersz od adoratora. Po czytaniu listów nadszedł czas na poranną toaletę. Podczas gdy panna pokojowa odświeża modną fryzurę i oprusza ją fiołkowym pudrem, postać jej pani chroni peleryna, zwana pudermantlem, zaś jej twarz osłania trzymany w dłoni kartonowy rożek. Wkrótce panna pokojowa nałoży swojej pani również delikatny makijaż, używając bielidła do twarzy, różu i barwidła do ust. Bielizna składa się z koszuli i sznurówki, czyli sztywnego gorsetu nadającego ciału kształt stożka. Pod spódnicę zakładano poduszkę zwiększającą objętość spódnicy oraz halki. Dopiero na taką bieliznę zakładano właściwy strój. Dzisiaj pani wybrała spódnicę w kolorze gołębiej szarości, do której założy żakiet zwany Pierrot. Tymczasem pojawił się pierwszy gość, ale będzie musiał chwilkę poczekać. Ubieranie to skomplikowany proces, a jeszcze brakuje dodatków, jedwabnej chustki fiszu otulającej dekolt w dzień i czepka okrywającego głowę. Nadszedł czas na lekcję tańca. Drobne kroki menueta i subtelne gesty dłoni trzeba było wyćwiczyć, aby dać pokaz elegancji i wytworności na kolejnym balu. Pora na odpoczynek, najlepiej przy świeżo przyniesionej prasie, Monitorze i Gazecie Warszawskiej. Wygląda na to, że nasza bohaterka i jej gość mają inne poglądy na temat przeczytanego artykułu. Popularnym napojem w tym okresie była czekolada. Napój przygotowywany był w specjalnym naczyniu, chocolatier. Przy filiżance czekolady panie omawiają szczegóły mody prezentowanej w najnowszym wydaniu Cabinet des Modes. Kto mógłby się oprzeć urokom Łazienkowskiego parku? Gdy pogoda pozwalała, chętnie z nich korzystano. Kontakt z naturą i ruch na świeżym powietrzu, zalecane przez ówczesnych filozofów, znajdowały amatorów wśród XVIII-wiecznych mieszkańców Łazienek. Niektóre gry wymagały sprawności i nie lada kondycji, jak ślepa babka. Gra, w której jeden z uczestników, mając zasłonięte oczy, próbował schwytać pozostałych. Ci zaś nie szczędzili mu nawoływań i zaczepek. Wraz z wieczorem nastawał czas gier salonowych. Modne były różnego rodzaju gry hazardowe. Grając w faraona, wista i mariasza lub stawiając na szczęście w lotto, można było wygrać lub przegrać fortunę.
Często zabawiano się również poezją, wierszami Adama Naruszewicza, poematami Ignacego Krasickiego, sielankami Franciszka Karpińskiego. Popularnością cieszyło się wzajemne malowanie sylwetek, stworzonych za pomocą padającego na ekran cienia. Malarz, lub w naszym wypadku malarka, używając cienia swojego modela jako przewodnika, uwieczniał jego profil na półprzezroczystym papierze. Zbliża się północ, a z nią koniec rozmów, zabaw i tańca. Pora udać się na spoczynek i nabrać sił przed kolejnym dniem. Kto wie, co przyniesie.